Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bimbaj. Oto kolejny dzień z naszą drużyną. Dzisiaj jest taki minus, <laughs> że dzisiaj już jest naprawdę ograniczony. Mam czas na trzy mecze. Na trzy mecze dostaniecie dzień po dniu. Albo dwa mecze. Zobaczymy, jak to się potoczy. Zapraszam wszystkich. Czy będzie Bimbaj wylany, czy będziemy kontynuować naszą przygodę. Albo zwyczajnie, jeśli zrobimy, re-, jeśli zrobimy zwycięstwo i remis, i drugi remis, no to dywizji drugiej nie będzie. My też, yy, my też nie zostaniemy wyrzuceni i drugiej dywizji nie będzie, nie? A jak porażka, od razu wypad. Teraz jest godzina <laughs> druga dwadzieścia pięć. Albo reset jest o trzeciej. Nie wiem, czy reset jest o trzeciej, czy o czwartej w nocy. Zaraz się przekonamy. Tak, zaraz się przekonamy, no. O trzeciej. To nie, nie wyrobię się chyba. Może nie będzie trzeba. Dobrze, zobaczymy. Jest Maradona. I drybler. To Miasu wchodzi na te ostatnie momenty. Bremer też? Nie, Bremer nie. Zenon. Dobrze. Thuram. Idziemy. Może chłopak też walczy o drugą dywizję, bo teraz jest trzeciej. Koleś. Walczy o drugą może dywizję. Eric Garcia. Ta karta fajna jest. Ostatnio była. Bardzo wysoko ją oceniłem. Grajmy, kolego, grajmy. Ale szybko graj, bo się nie zmieścimy, no. Może to jest ostatni mecz dla mnie.
Senhoras e senhores,
Thuram, Onana znowu. To jest powtórka gry. Tomiyasu, długa piłka od razu na Thuram. On nie ma czasu, wie, że trzeba się śpieszyć. De Paul. James, Sorloth na raz. Szybko, szybko, nie ma czasu. Szybko, szybko. Van Dijk. Thuram, James. Zenon. Sorloth. Znowu mi tak strzelił ten James. Znowu to samo było, nie? Ja pierdzielę. O. Chociaż fair play zagrał, nie? Zenon. Araujo. Nana. Ale źle wypuściłem teraz. Zenon, Robertson. Ale mnie krył tam dobrze. Anna. De Paul. James. James. Zenon. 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 Zabrakło wykończenia. Ale nie, to ciężko było strzelić. Chciałem po długim nim strzelić, ale widzę, że no chyba nie. James. Sorloth. Paul. Tomiyasu. Spokojnie, panowie, spokojnie. De Paul. Ale chciał na krótko rozegrać. Araujo. Ajajaj, to było dobre. Ups, pod nogami. Araujo jeszcze raz. Wojtek.
No, prawie. Thuram. Paul. Thuram. James. Sorloth. Kurczę, no. Araujo, musimy, panowie. Zenon na biegu jest Araujo. Ależ to wyciągnął. Onana. I ja faulowany byłem. Nie fauluj mnie, nie? <laughs> Ten Sorloth przyleciał korkami. James. Jak nie macie dobrego piłkarza na stałe fragmenty, no to strzelacie zawsze, staracie się strzelać po ziemi. No patrz, jeden. <laughs> I co to było? Dzięki, Bimbaj, za ten tutorial. Ja pierdzielę. Ale jak mówię, jak jest odległość nieduża, a wy macie słabego piłkarza, no to starajcie się po ziemi strzelać, bo... A wy starajcie się po ziemi strzelać, no bo wtedy nie potrzebujecie jakiejś mega umiejętności, po prostu liczycie na to, że mur skoczy i tyle, nie? A ten akurat ten zawodnik nie skoczył, nie? Tak, jak macie do dwudziestu pięciu metrów, myślę, że e, odległość, no to starajcie się pod murem strzelić, bo <clears throat> no bo nie bardzo się liczą wasze atrybuty do, do stałych fragmentów, bo to jest normalny, prosty, lekki strzał. Tak bym też zrobił. Raczej, no. Jak macie słabych piłkarzy, słabszych, no to tak możecie próbować. James. Robertson. Czy nie koniec? Gram, pięta, Zenon.
Kraj kolego, bo nie zdążymy. No nie zdążymy na drugiego meczu rozegrać. Decydującego dla nas.
Teremos uma substituição.
James. Sorloth. Paul. Ależ, no. Zenon. Sfałsza. Nasza, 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 nasza. A. Tomiyasu musisz. Tak nie walczą chłopaki dobrze, jak powinni walczyć. Maradona z krótkiej nogi. Dobrze. Dawaj, dawaj, De Paul. Sorloth. Wojtek, dawaj szybko do Thurama. Thuram. Co tu się wydarzyło? Tomiyasu wyjaśnia. Zenon. Chyba strzał Wiejry. Że tak powiem, minimalnie. <laughs> Sorloth i Beckenbauer. Ups, ale piła mu poszła. Van Dijk. Sorloth. Thuram.
Teremos três minutos de acréscimo.
Thuram. Thuram. To lubię, to lubię takie zagrywki. Wzorcowe. No Zenon też znowu asysta. Tomiyasu. Van Dijk, waleczny. Ja jeszcze nie kończę tego meczu. Tej połowy. A, jeszcze że ten, rzut rożny.
Dawaj Wojtek, jedziemy szybko, szybko. Dobra, koniec pierwszej połowy. Chyba już raczej nie przegramy. Przyszedł tutaj, to jest jednak w składzie Król Północy, Sorloth.
Senhoras e senhores, não deixem de visitar nossa loja oficial.
On nie dopuścił tego, żeby ta drużyna przegrała.
Ingressos da partida de hoje já à venda.
Także jeszcze oddychamy. Także jeszcze jeden mecz, zobaczycie, decydujący. Emocje sięgają zenitu pewnie. <laughs> Czy się uda, czy nie. Tomiyasu. Nana, spokojnie. On daje długa piłka do Sorlota. Sorloth. Jest zawodnik roku. Już wybrany. <laughs> On jest wybrany zawodnik roku, tak jak <clears throat> tak jak yy, co roku w mojej drużynie głównej Koller, nie? Tutaj chyba najlepszy zawodnik, tak myślę. To nie, podsumowanie na koniec sezonu zrobimy sobie zawodników. Czy przegramy, czy nie, no podsumowanie zrobimy. Onana, De Paul. Oj, tutaj jest błąd. Ależ, ale mi ukiwał. Na obieg mnie wziął. Thuram się wraca. On nie ma obrońcy teraz. On nie ma teraz obrońcy. On już się wraca. Miyasu. Ładnie to chciał zrobić. Niedobrze. Zenon. Sfałsza Zenon. Prawie wyszło. Onana. Paul. A piłkę. Jeszcze uzyskał tą piłkę. Ładnie Maradona. No, atakuje ten Maradona. Najgroźniejszy zawodnik w drużynie przeciwnej.
Zenon. Dobrze, Sorloth. Thuram rusza. O, ależ zła piłka. Nie chciałem do tego nawet.
Público presente na partida de hoje, setenta e dois mil trezentos e seis espectadores.
Tomiyasu. Sorloth. No ciężej się gra w drugiej połowie. Jeszcze raz Sorloth. Araujo. Moja wina trochę. Sorloth walczy. James. Ups. Się pobiegło krzywo. Jest Wojtek ratuje nasz, nasz, ty, <laughs> nasz tyłek. Sorloth. Onana. Mój błąd, ale wyciągniemy obrońcę jemu przez to. A wrócił już. Ups. Dijk. Onana. Araujo. Żartował Araujo, ten Robertson. Zenon. Van Dijk. Araujo, długa piłka. Gram, a niedobrze. Ciśnie, młody. Tomiyasu.
Substituição no time do Botafogo. Camisa dezessete, camisa vinte, camisa nove.
Oliver Giroud, Beto. Trzecia noga i Beto.
Deixando o campo para a entrada de camisa vinte e um, camisa dez, camisa oito.
Bo ja mam menadżera osiemdziesiąt pięć, long ball. Tu bym mu więcej dał. No bym miał na niebiesko jumping, physical contact z moim menadżerem. I główki. Lepiej wyglądało to wszystko, no. No ale to też jest ok karta. Zrobimy sobie w ostatnim odcinku podsumowanie tej drużyny za G P Points. Ocenimy wszystkich zawodników, którzy brali udział. Tak zero do dziesięciu, nie? zero do dziesięciu.
Dawaj, dawaj. Pellegrini. Wszedł na boisko świeżutki. Zenon. Z dwóch stron, dawaj go. Dobrze. Robertson, długa piłka. Jeszcze jest Giroud świeży. Jak świeży, to i powalczy. James. Nie było miejsca. Tomiyasu, bezbłędny Tomiyasu. Na niego zawsze mogę liczyć. Araujo. Maradona. W końcu mu się udało, nie? W końcu Maradona się udało. Najlepszy zawodnik z, z drużyny przeciwnej na pewno. Beto. Onana. Tomiyasu, długa piłka na Giroud. Araujo. Onana wysoko. Beto. James. Agresywnie. Giroud. Dawaj, dawaj, dawaj Giroud. Pięknie. Zenon. Calafiori tutaj był. E, Beckenbauer. Chyba Beckenbauer. Znowu Maradona, ale tym razem Araujo przeczytał jego zamiary.
Foram indicados dois minutos de acréscimo.
James. Robertson do Zenona. Zenon. Z tego. Jeszcze raz Zenon. Ależ to zrobił Zenon do Giroud. Oj, nie zdąży. Jezu, jeszcze. Nie, no Vieira nie pozwoli. Dobrze. Król Sorloth wyciąga drużynę z dołka.
Senhoras e senhores, pedimos que tomem conta.
Hat-trick Sorlotha. Zapraszam was na mecz ostateczny jutro. Hej.